Witam Państwa bardzo serdecznie. Na wstępie bardzo przepraszamy tych z Państwa, którym nie udało się z nami połączyć dzisiaj rano. Niestety z przyczyn technicznych nie byłoby możliwe. No i żeby zrekompensować Państwu tę stratę, postanowiliśmy, że omówimy temat naszego dzisiejszego spotkania, czyli powagę konsekwencji w analizie ryzyka RODO, jeszcze raz w formie nagrania. No i mamy nadzieję, że te najważniejsze informacje Państwo z tego wyniosą i że będzie to dla Państwa przydatne. No i że będą Państwo mieli chęć spotkania się z nami jeszcze raz. No a teraz przechodzimy do meritum i takie dwa słowa o tym, o nas troszeczkę i o tym, co będziemy mówić w naszej agendzie dzisiejszego spotkania. Dwa słowa o nas. Jesteśmy zespołem, który przygotowuje już od dłuższego czasu różnego rodzaju narzędzia związane z ochroną danych osobowych, przede wszystkim z analizą ryzyka. Zajmujemy się tym tematem już prawie 3 lata w firmie DAPR. Maciek jest prawnikiem, który zajmuje się tą częścią głównie prawną. Ja jestem osobą związaną bardziej z zarządzaniem bezpieczeństwem. Taki kierunek ukończyłem, również bezpieczeństwo informacji jako specjalizację. No i w połączeniu tych kompetencji wspólnie działamy w obszarze ochrony danych osobowych. No i tworzymy między innymi metodykę do oceny ryzyka. No i ważną częścią tej metodyki jest ocena powagi konsekwencji i tym się dzisiaj zajmiemy. Zajmiemy się tym w trzech odsłonach, a raczej chcieliśmy się zająć w trzech odsłonach, zajmiemy się w dwóch. W części pierwszej omówimy, czym są właściwie te konsekwencje i jak rozumieć ich wagę, czy też powagę w RODO, na przestrzeni RODO. W części drugiej Maciek zaprezentuje Państwu, jak te konsekwencje można przełożyć na jakieś wartości porównywalne ze sobą, aby dokonać tej oceny w sposób powtarzalny, skuteczny, rozliczalny. No i w części trzeciej planowaliśmy dyskusję i ta dyskusja, mamy nadzieję, jeszcze odbędzie się z nami w formie wirtualnej. Dla wszystkich z Państwa, którzy będą chcieli z nami porozmawiać, zrobimy taką sesję pytań i odpowiedzi w terminie, który wspólnie z Państwem uzgodnimy, także prosimy bardzo o kontakt i jeszcze stworzymy taką możliwość, żeby móc na żywo odpowiedzieć na Państwa pytania. Oczywiście można je również do nas skierować mailowo, kontaktować się z nami na LinkedInie lub w każdy inny sposób, który Państwo uznają za stosowny, żeby po prostu porozmawiać na ten temat. No ale dobrze, teraz do meritum. Część pierwsza. Czym są w ogóle konsekwencje i ich waga, powaga? Zacznijmy może od samej powagi. Z tą powagą w RODO spotykamy się kilkukrotnie. Mamy do Mamy tutaj do czynienia z określeniem powagi w definiowaniu ryzyka jako jednego z elementów tego ryzyka. No i tutaj mamy serię artykułów, które w podobny sposób to przedstawiają. 24, 25, 32. One wszystkie dotyczą obowiązków administratora względem zarządzania ryzykiem, ale nie precyzują nam dokładnie, co powinniśmy wziąć pod uwagę w szacowaniu tego ryzyka, w szacowaniu tego prawdopodobieństwa i powagi. Trochę więcej mówią nam o tym motywy. I tutaj mamy dwa takie główne motywy, 75 i 76. Pierwszy z nich mówi nam o tym, że szacując ryzyko, powinniśmy brać pod uwagę różnego rodzaju straty, uszczerbek fizyczny lub szkody majątkowe lub niemajątkowe w szczególności, no i tam dalej jest to wymienione. Do tego motywu jeszcze wrócimy na naszym spotkaniu. Natomiast motyw 76 mówi nam o tym, że powinniśmy wziąć pod uwagę zakres, kontekst, charakter oraz cele przetwarzania. Natomiast żaden z tych motywów nie definiuje nam dokładnie, czym właściwie jest ryzyko, jak rozumiane jest ryzyko i co się kryje pod hasłem powaga ryzyka bądź prawdopodobieństwo. Żeby uzyskać odpowiedzi na te pytania, musimy zajrzeć do wytycznych grupy roboczej WP 248 i dopiero tam możemy znaleźć definicję ryzyka. Na stronie 7 mamy taką definicję. Ryzyko jest scenariuszem opisującym zdarzenie i jego konsekwencje, oszacowanym pod względem powagi i prawdopodobieństwa. No i mamy tutaj składowe ryzyka i tą powagę będziemy szacować w odniesieniu do jakiegoś zdarzenia i tego, jakie konsekwencje mogą z niego wynikać. Konsekwencje oczywiście dla osób, których dane dotyczą, co precyzują nam zapisy w dalszej części, w końcowej części wytycznych, a konkretnie w załączniku drugim, precyzującym nam to, co powinna zawierać ocena skutków dla ochrony danych. Tam mamy troszkę szerzej wyjaśnione te trzy pojęcia, czyli czym są zdarzenie, czym są konsekwencje. No i jak sobie spojrzymy na zapisy tego załącznika, to zobaczymy, że pod hasłem zdarzenie rozumiane są trzy możliwości utraty atrybutów bezpieczeństwa danych. Może to być bezprawny dostęp, niepożądane zmiany bądź zniknięcie danych. Jeśli ktoś z Państwa miał do czynienia z normami dotyczącymi bezpieczeństwa informacji, to szybko zorientuje się, że są to tożsame pojęcia do poufności, integralności i dostępności danych, czyli też tych atrybutów chronionych w bezpieczeństwie informacji. Zostały one transponowane na grunt RODO właśnie w ten sposób. No i tutaj oczywiście jest kwestia jeszcze tłumaczenia samych tych wytycznych, ale generalnie chodzi o to samo, czyli poufność, integralność, dostępność. No i zdarzenia należy rozumieć właśnie jako naruszenia tych atrybutów bezpieczeństwa. Natomiast pod hasłem konsekwencje należy rozumieć skutki dla praw i wolności osób, których dane dotyczą. Czyli to, co może się stać osobom, których dane były przetwarzane, jeśli te zdarzenia, nieuprawniony dostęp, niepożądane zmiany, zniknięcie danych nastąpią. No i w tym kontekście połączenia tych dwóch elementów należy szacować powagę, czyli w odniesieniu do zdarzenia i do skutków, jakie mogą z tego zdarzenia dla osób, których dane dotyczą, wynikać. I tak, żeby przedstawić to jeszcze bardziej obrazowo, bo to może być troszkę trudne i skomplikowane dla Państwa, jakby spojrzeć jeszcze na to graficznie, mamy jakieś dane osobowe, przetwarzamy jakieś dane, pojawiają nam się dane i na te dane oddziałuje zdarzenie. I tym zdarzeniem może być utrata jednego z atrybutów bezpieczeństwa, czyli nieuprawniony dostęp, modyfikacja bądź zniknięcie. No i w wyniku tego zdarzenia osoby, których dane dotyczą, doznają jakiejś konsekwencji. Może to być na przykład konsekwencja w postaci tego, że zostaną one okradzione, bo będą tam jakieś informacje umożliwiające pozbawienie jakiegoś majątku tej osoby. Może być taki uszczerbek na zdrowiu, o czym jeszcze będziemy dzisiaj mówić, bo Maciek taki przykład zaprezentuje. Mogą być to konsekwencje też lżejsze w postaci niepożądanego kontaktu, albo jakieś straty finansowe wprost, jeśli taka osoba uzyska możliwość dysponowania finansami. Także te konsekwencje mogą być różne. Jakie te skutki mają być, precyzuje nam już właśnie motyw 75, co za chwilę Maciek rozwinie. I Maciek rozwinie też to, jak możemy te skutki stopniować, szacować, czyli jak właściwie ten katalog skutków można przełożyć na analizę ryzyka, która będzie w jakiś sposób rozliczalna, powtarzalna, systematyczna. I Maciek już powie to w drugiej części.
Dziękuję serdecznie, Marcinie, za głos i za wstęp. Już właściwie nawet nie mam co wprowadzać, ponieważ Marcin dokładnie powiedział, że to, czym będę się zajmował, to to dokładnie jak oszacować powagę konsekwencji w analizie ryzyka RODO. Jak to wygląda? Trochę jak Marcin wspominał na samym początku, trzeba wziąć kilka rzeczy pod uwagę. Pierwsza rzecz to jest to, że mamy jakąś czynność przetwarzania, w której te dane są przetwarzane. Co wpływa w takiej ocenie, w takim szacowaniu na tą powagę konsekwencji? Co jest takim punktem wyjścia do naszej analizy? Otóż bierzemy pod uwagę cel czynności przetwarzania, charakter tej czynności przetwarzania oraz zakres danych.
Następnie zastanawiamy się, jaki potencjał drzemie w tym przetwarzaniu, w tych danych, które są przetwarzane, w przypadku utraty atrybutu. To jest trochę powtórzenie tego, co Marcin mówił. Mamy tutaj trzy atrybuty główne, jest jeszcze czwarty, o którym dzisiaj nie będziemy mówić, ale mówimy o tych trzech związanych z bezpieczeństwem informacji, czyli co może wyniknąć dla osoby, której dane dotyczą w przypadku nieuprawnionego dostępu, modyfikacji danych lub utraty dostępności, szacując to osobno, w kontekście jakby tych konkretnych danych, w kontekście tej czynności przetwarzania. <clears throat> I to, co się może wydarzyć w sferze praw i wolności podmiotów danych, to są właśnie konsekwencje. Tak? To są skutki nieuprawnionego dostępu do tych konkretnych danych w kontekście tej czynności przetwarzania są właśnie konsekwencjami. I te konsekwencje, jak Marcin też wspominał, opisywane w motywie 75 między innymi, to są takie jak właśnie uszczerbek na zdrowiu, szkody majątkowe lub niemajątkowe. Problem jest teraz taki, jak oszacować poziom powagi tych konsekwencji. Musimy to jakoś zoperacjonalizować, żeby wykorzystać w analizie ryzyka, to musimy nadać temu jakąś wartość, albo jakościową w postaci mała, średnia, wysoka, wysoki poziom konsekwencji, bądź możemy zastosować skalę też liczbową 1, 2, 3, 4, 5 lub czterostopniową lub 3, w zależności od metodyki. Nasza jest akurat pięciostopniowa. Takie kryteria, które są potrzebne, żeby określić ten poziom konsekwencji, są przedstawiane, są zaproponowane przez cały szereg różnych organów nadzorczych czy instytucji. No i na przykład nasz organ nadzorczy opracował propozycję kryteriów, która może niektórym z Państwa, tak samo jak nam, wydać się lekko zaskakująca. Otóż wygląda to, jakby te konsekwencje dotyczyły bardziej organizacji niż osoby fizycznej. Owszem, możemy stracić 1 000 000 złotych albo stratę mieć w zakresie między 5 tysiącami a 100 tysiącami złotych. Natomiast w moim wypadku, gdybym ja stracił 99 tysięcy złotych, nie traktowałbym tego jako niskiego poziomu skutków. I wydaje się, że te kryteria mogą pozostawiać sobie trochę do życzenia. Inne kryteria, które są zaproponowane, które dość często są wykorzystywane w praktyce, to są kryteria zaproponowane przez ENISA, które później zostały sensownie całkiem przetłumaczone w podręczniku Inspektora Ochrony Danych Osobowych. Nam te kryteria z Marcinem nie do końca też się podobały, bo one są dość nieostre. Mamy powskazane, że to są jakieś niewielkie niedogodności, albo mamy znaczące. Tutaj mamy znaczące konsekwencje, które powinny być w stanie... No, jakby to są sformułowania nieostre, które jedna osoba szacująca, oceniająca takie powagę konsekwencji może uznać za znaczące, a inna za nieznaczące. Wobec czego ten poziom konsekwencji no, będzie mało powtarzalny. Tak? W związku z tym my postanowiliśmy opracować własną formę kryteriów, własną propozycję kryteriów. Postanowiliśmy wyjść od motywu 75. I tam w motywie 75, tak jak wcześniej wspominaliśmy, jest katalog potencjalnych konsekwencji w sferze praw i wolności podmiotów danych. Warto przypomnieć, warto wskazać, że to jest katalog otwarty, to nie jest wyczerpująca lista konsekwencji. Jak się ją czyta, jak czyta się ten motyw 75, to można mieć pewne wątpliwości co do tego, czy wszystkie elementy, które są w nim wypisane, rzeczywiście są przykładami konsekwencji. Bo jeżeli tak by było, w takim literalnym rozumieniu, to wtedy przetwarzanie szczególnych kategorii danych sama w sobie miałaby być już konsekwencją w sferze praw i wolności podmiotów danych. A to jest konstatacja bardzo dziwna i wydaje się myląca. Dlatego my zaproponowaliśmy analizę, interpretację tego motywu, który dzieli elementy opisane za tą częścią w szczególności, w której wylistowane są te elementy, na trzy czynniki, na trzy grupy czynników. Pierwszy to jest ten katalog otwarty pod przykładowych konsekwencji w sferze praw i wolności podmiotów danych. Druga część, grupa elementów to są cechy kategorii osób lub kategorii danych, które mogą powodować poważniejsze konsekwencje w sferze praw i wolności podmiotów danych. Oraz trzecia grupa to są cechy charakteru przetwarzania danych, które mogą wpływać na poważniejszą ocenę potencjalnych konsekwencji w sferze praw i wolności podmiotów danych. Czyli mamy w tym motywie 75 trzy grupy elementów. Pierwszy to przykładowe konsekwencje w sferze praw i wolności podmiotów danych. Druga to są cechy kategorii osób lub kategorii danych osobowych, które mogą wpłynąć na poważniejszą ocenę powagi konsekwencji oraz cechy czynności przetwarzania, tego charakteru czynności przetwarzania, który może wpłynąć na poważniejszą ocenę powagi konsekwencji. My tutaj w ramach tego dość krótkiego webinarium i zwartego przedstawimy tylko jedno kryterium, jeden element skali. Przygotowaliśmy cały szereg takich dla różnych rodzajów konsekwencji, ale o tym powiem później. I tutaj zajmiemy się głównie uszczerbkiem fizycznym, właściwie tylko uszczerbkiem fizycznym. Jak Państwo widzą, zrobiliśmy pięciostopniową skalę i oparliśmy wiedzę na temat tego rozbicia na różne poziomy na bazie uszczerbku fizycznego w kodeksie karnym. Mamy tutaj uszczerbek w postaci śmierci, który jest najwyższym rodzajem uszkodzenia fizycznego, jaki możemy sobie wyobrazić, a także mamy tutaj stopniowalne, idąc w dół, właśnie ciężki uszczerbek na zdrowiu, naruszenie czynności narządu i rozstrój zdrowia trwający 7 dni lub dłużej, później odpowiednio 7 dni lub krócej, lub ten najniższy, który nie spełnia żadnego z powyższych kryteriów. I oparliśmy to na przepisach kodeksowych oraz następnie odpowiednio uzasadniliśmy. I tak opracowaliśmy naszą skalę. I teraz jak ją zastosować w praktyce? Jak ta logika, o której wcześniej mówiliśmy, rzeczywiście działa? Postanowiłem oprzeć się na rzeczywistym przykładzie, który niestety miał miejsce w Niemczech. Państwo na pewno o tym słyszeli, jestem o tym przekonany, że w pewnym momencie była taka sytuacja, gdzie w szpitalu w Düsseldorfie, jak to w szpitalu, były przetwarzane dane osobowe pacjentów i był tam taki proces jak proces przyjmowania pacjentów do szpitala. No i zdarzyła się sytuacja, gdzie nastąpił atak ransomware'owy, który zaszyfrował dane, które są przetwarzane w ramach tego procesu i w ogóle w całym szpitalu. I to doprowadziło do utraty atrybutu, czyli użytkownicy, właściwie pracownicy tego szpitala utracili dostęp do danych, które są przetwarzane w ichniejszych systemach informatycznych. W konsekwencji doprowadziło to do śmierci, ponieważ pacjentka, która wymagała natychmiastowej pomocy, która miała być przyjęta w tym szpitalu, nie mogła zostać prawidłowo obsłużona, właściwie nie mogła być jej udzielona właściwa pomoc. W związku z tym musiała być przetransportowana do innego szpitala, gdzie już nie zdążono na czas udzielić jej pomocy. Jak w takim razie ustalamy tą konsekwencję? No, mamy tutaj pewien ciąg, tak, logiczno-przyczynowo-skutkowy. Mieliśmy czynność przetwarzania, która przetwarza dane, nastąpiło ziszczenie się zagrożenia, zdarzenie w postaci, które zaskutkowało zdarzeniem w postaci utraty dostępności, które spowodowało śmierć pacjenta. Jak wspominaliśmy wcześniej, jak Państwo zapewne pamiętają, w naszych kryteriach jest poziom powagi 5, który odpowiada właśnie takiej konsekwencji. Tą konsekwencję po prostu przypisujemy do tego scenariusza i nadajemy mu wartość 5. Tak wygląda w praktyce wykorzystanie kryteriów w przypadku oceny powagi konsekwencji. Warto jest wspomnieć, o czym nie powiedziałem na samym początku, że my wykorzystujemy i analizujemy tutaj, odnosimy się do analizy ryzyka prewencyjnej, czyli nie myślimy jeszcze w ramach tego webinarium o tym, jak szacujemy powagę konsekwencji czy prawdopodobieństwo w sytuacji zarządzania zaistniałym naruszeniem, tylko mówimy tu o zachowaniu, przeprowadzeniu analizy ryzyka prewencyjnej, czyli zanim wystąpi, ziści się zagrożenie.
No, problem, który chcielibyśmy tutaj razem z Państwem jeszcze podnieść, to jest kwestia uniwersalności kryteriów. Mamy, wiadomo, dwa czynniki ryzyka, dwa czynniki, które wpływają na ryzyko. Prawdopodobieństwo i powagę konsekwencji, które składają się na to ryzyko. I w naszej ocenie kryteria prawdopodobieństwa powinniśmy opracowywać na poziomie organizacji. Natomiast poza organizacją już odbywa się skutek, jakby i ziszczenie się konsekwencji. Tak? No, to jest niezależnie od tego, czy osoba, która utraci, będzie miała szkodę na zdrowiu, czy na przykład czy ten pacjent zmarłby w wyniku przetwarzania danych w szpitalu, czy ta sama osoba zmarłaby w wyniku jakiejś nieprawidłowej, nie wiem, w wesołym miasteczku, siła tych konsekwencji, rodzaj tych konsekwencji wobec tej osoby fizycznej będą takie same. Dlatego proponujemy, żeby zaprojektować w konsultacji wspólnie kryteria oceny powagi konsekwencji dla osób fizycznych, które mogły być stosowane w miarę uniwersalnie przez administratorów. I do tego służy nasz projekt Jakie to ryzyko? Projekt Jakie to ryzyko, jak widać, jest na stronie internetowej, który powstał razem w konsultacji z prawnikami z TKP. Polega na tym, że na stronie internetowej można z jednej strony, bo to jest jeszcze ważne zastrzeżenie, że to odnosi się tylko, analizuje to tylko zakres związany, bazując tylko na zakresie danych, które są przetwarzane, nie ma mowy o kontekście czynności przetwarzania tutaj, ale w pierwszej kolejności co można zrobić? To można, wpisując przykładowy zakres danych, spróbować znaleźć przykładową powagę konsekwencji, którą odpowiednio została oceniona, oraz mogą Państwo wpisać zakres danych, na bazie Państwo którego chcieliby opracować scenariusz, historię konsekwencji, opisać tą historię konsekwencji, a następnie za pomocą naszych kryteriów spróbować tą konsekwencję przez Państwa opisaną ocenić, określić jej powagę. Mają Państwo tutaj całe spektrum wszystkich kryteriów, które opracowaliśmy. Mogą je Państwo także zebrać, ściągnąć bezpośrednio ze strony internetowej w wersji otwartej Excelowej za pomocą przycisku Pobierz kryteria. Po zastosowaniu tych kryteriów bylibyśmy bardzo wdzięczni Państwu, gdyby Państwo podzielili się swoimi opiniami na temat wykorzystywania tych kryteriów pod przyciskami Dodaj komentarz i później wysyłając te stosowne komentarze.
Na dziś to jest wszystko, co zaplanowaliśmy w ramach tej prezentacji. Bardzo Państwu dziękujemy. Jeszcze raz przepraszamy za niedogodność związaną z tym pomyłką techniczną, która u nas nastąpiła. I mamy nadzieję, że będziemy mieli okazję spotkać się jeszcze na niejednym webinarze i że będą Państwo zainteresowani później podjęciem dyskusji z nami.
Dziękujemy ślicznie za obecność. Tak jak mówiliśmy, zapraszamy na kolejne spotkania z nami, a jeśli będzie potrzeba, żeby jeszcze do tego tematu wrócić, do tematu powagi konsekwencji, to też jesteśmy chętni.
O, Marcin wyłączył mikrofon. Dziękujemy serdecznie. Wszystkiego dobrego i do widzenia.